Jak wiecie lub nie, chodziłam do przedszkola w Niemczech i ostatnio ktoś się mnie zapytał, czy to prawda, że niemieckie dzieci w przedszkolu uczą się strzelać. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, że tak nie jest, ale pokażę Wam dzisiaj kilka moich ulubionych gier i zajęć z niemieckiego przedszkola. Zaczynamy z grubej rury, no bo grą Lotti Karotti. To była moja ulubiona gra i tutaj była taka marchewka, którą się kręciło i te króliki wpadały w takie dziury. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie tą grę i w ogóle czy znacie jakiekolwiek gry z tego zestawienia, bo jestem mega ciekawa, czy mieliśmy te same gry i zabawy w przedszkolu. Gra numer dwa to był taki fajny słoń i on wydmuchiwał takie malutkie motylki i trzeba było te motylki łapać, to była taka super zabawa. Numer trzy to był totalny rarytas, no bo wyciągali to tylko jak było lato i musiało być naprawdę mega ciepło, bo to jest tak zwana Wasserbahn. Po pierwsze, jakie dziecko nie lubi wody, a po drugie, jakie dziecko nie lubi mostów. Dla odmiany coś, czego nie lubiłam, mianowicie Prickeln. Dostawaliście taką matę i igłę i zamiast użyć nożyczek, żeby coś wyciąć, to musieliście robić takie małe dziurki igłą i potem mogliście to coś poluzować z kartki. To wyglądało tak, cieszę się, że bardzo szybko przekonałam wszystkich do tego, że umiem korzystać z nożyczek, także już nie kazali mi robić tego igłą. Kolejna gra, którą ja ubóstwiałam, to jest Obstgarten, ale akurat dzieci z mojego przedszkola nie dzieliły mojego zdania, także grałam w to głównie z wychowawczyniami, dlatego że dzieci twierdziły, że to jest nudna gra dla starych ludzi, a wcale nie była nudna, bo trzeba było zbierać owoce do takiego super fajnego koszyczka. No ta gra totalnie dawała mi vibe wakacji u mojej babci w Polsce. To wiem, że jest też w polskich przedszkolach i uwielbiałam to robić. Oczywiście chodzi o Bügelperlen, aczkolwiek strasznie denerwowało mnie to, jak zostawiałam gotowy obrazek, żeby mi wyprasowali, a przychodziłam do przedszkola i ktoś mi go rozwalił. Ostatnia rzecz, którą uwielbiałam, to były window colors. Dostawało się taką fajną folijkę i na tej folijce można było malować tymi właśnie mazakami, a to potem zasychało i można było to ściągać z folii i przyklejać do okna. Także u nas w przedszkolu wszystkie szyby i okna były właśnie udekorowane takimi obrazkami z tego window color. No i nieskromnie powiem, że większość obrazków robiłam ja, bo serio uwielbiałam to robić. Koniecznie dajcie znać, jakie były wasze ulubione zajęcia w przedszkolu, a jak nie chcecie przegapić kolejnych filmów, no to kliknijcie zaobserwuj.